Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tydzień temu patrzyliśmy na świętego Piotra, który po zmartwychwstaniu Jezusa na nowo usłyszał słowo powołania: pójdź za mną. To oznacza nie tyle skupiaj się na tym, co będzie, nie wracaj do przeszłości, skup się na teraźniejszości. Co możesz zrobić dzisiaj, aby naśladować Jezusa? Niestety często w naszym życiu tym, co nas blokuje przed realizacją naszych postanowień, naszych celów, jest przeszłość. Nie potrafimy pogodzić się ze swoją przeszłością. Jakiś czas temu, kiedy rozmawiałem z młodzieżą, padło takie zdanie. Jakie to jest trudne, że za 20-30 lat ktoś może mi wypomnieć to, co robiłem za młodu. Ja już nie będę miał wpływu na to, żeby to zmienić, żeby to naprawić. A jednak dla kogoś to będzie wyznacznik tego, czy mi zaufa, czy też nie. Szalenie ciężka sprawa. Tej kruchości życia doświadczył święty Paweł. Dlatego zapisał w liście do Koryntian: przechowujemy ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Naczynie gliniane, choćby pięknie wymalowane, jeśli się zbije, nie zostanie z tego piękna już nic. Zobaczmy, że nasze życie, to co my możemy osiągnąć, to jest trochę jak to naczynie gliniane. Łatwo to zniszczyć. Jak bardzo Bóg zaryzykował, powierzając człowiekowi Ewangelię. Przecież pierwsi uczniowie przekazywali sobie wieść o zmartwychwstaniu Jezusa, o Jego życiu, naukę, którą głosił za życia, przekazywali sobie z ust do ust. Gdyby któryś z nich miał gorszą pamięć, gdyby któryś z nich umarł zanim przekazał dobrą nowinę, ta dobra nowina nie doszłaby na cały świat. Bóg zaryzykował, powierzając człowiekowi Ewangelię. A jednak to ryzyko się opłaciło, bo głoszenie Ewangelii to nie było dzieło pojedynczego człowieka, ale sam Pan Bóg kierował tymi ludźmi, pomagał im, aby dobrze wypełnili swoje zadanie. Pogodzenie się z przeszłością, swoją przeszłością, to w zasadzie pytanie o to, ile w nas jest pokory. Na ile potrafimy poświęcić opinię innych na nasz temat, nasze dobre imię, w imię dzieła, które chcemy wykonać. Tak możemy rozumieć słowa świętego Pawła. Obalają nas na ziemię, ale nie giniemy. Nosimy w naszym ciele konanie Chrystusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym ciele.
Jeżeli nasze życie to naczynie gliniane, jak ono wygląda? Jakie jest Twoje naczynie? Jest piękne tylko na zewnątrz? Czy ma w sobie ukryte piękno? Zadbaj o to. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.